Normalnie jak na to patrzę, to aż mi serce boli. Kurwa mać. Ja pierdolę, jak to szpetnie wygląda. Nie? No ciulato. Samolot tam leci. Największe szczęście. Zamknę to. I tak tym nikt nie jedzie, ale mam tam jakieś rzeczy. Że kurwa, skakając z tego dźwiga nie trafiłem na nic takiego. Kurwa, bo by było po mnie. Tomek, Tomek.
No właśnie jadę tu taką wąską drogą i nie wiem, czy dobrze jadę.
Ale asfaltową, tak?
Tak, tak, tak.
Ja tam idę. No właśnie. Że nie było czegoś takiego, chociaż jak kolanem spadałem, bo by kurwa. Obróć się tam, żeby pod tą kiszonką sobie tam przyczepę zostawić do wyjazdu już. 730 kunia ratuje Felka dzisiaj. Obejrzymy. Kurwa, ja już zdyszany, nie? Okulary zaparowane, czy nie? Nie. Co to za Twingo tu stoi? Jakieś Twingo. Ciepło. A samoloty latają i zaglądają, jak tam Scanio leży. A Scanio nawet nie widać, że leży.
No. Ja pierdolę, no.
Ciekawie w chuj.
Kurwa, jak to będzie coś
Ja tak myślę, nie? Bo ja już tak główkowałem, no to co?
No poczekaj, tak.
Przyczepę zapniesz, kurwa, wywieziesz mi ją stąd, chociaż tutaj, żeby na równe. No i potem tyłem to trzeba targać, nie? Ja tego kinetyka mojego, kurwa, wezmę i... Akcja jak chuj! Łukasz powiedział, że jak nie damy rady, to zawoła straż, tą pomoc drogową.
No, na pusto się go wyciągnie.
No, ja też mu tak powiedziałem, że na pusto chyba damy radę, nie? Ja mówię, też tak nie będę spał, bo ja tam kurwa tak w tej kabinie.
Tylko...
Dużo tego jest, nie? Część tam, co za dużo będziesz miał, to ja wezmę, nie?
Żeś najebał? To ty to chciał teraz?
No nie, ja to miałem wywieźć na nich, rozłożyć, żeby to reszta nie została, wiesz jak, nie?
Tylko dwa razy nie jechać.
Ja ci powiem tak, teraz sobie naładuj tyle, co na przyczepę, tak mi się wydaje. No kurwa, a resztę najwyżej na ziemię się trzeba, wiesz, wyjebać.
Poczekaj, poczekaj, żeby dwa razy nie jechać. Samochód rozładujemy.
No ja wiem, o co chodzi.
Resztę może by tu wpierdolił na pole. Może by tą, kurwa, jakoś targnął tą jebaną przyczepę tu gdzieś w pole wjebał.
Ja myślę, że jak, wiesz, ona by była rozładowana, jak ją tu chycisz za ten hak, to ją sobie tu wyciągniesz.
No ja wiem, że ją wyciągnę.
To nie będzie, to będzie najmniejszy ten, nie? No i ją gdzieś trzeba, kurwa, odstawić.
Dobra, ja wam do tyłu.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.
Tak więc akcja ratunkowa. To będzie długa akcja, ale myślę, że jakoś ją rozegramy. Kurwa. Nie mogę patrzeć na tą skanię tam, kurwa, w tym robię.
Like I've seen it, a life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Zobaczymy. Kurwa, tu je bagno, ja pierdolę. A nie ma powietrza już.
O, poszło, poszło, no. Ale wiesz co, ona nie ma powietrza teraz, nie?
No właśnie coś tak za opornie mi idzie do tyłu.
Musiałbym odpalić auto.
I nadmuchaj powietrze.
Ja. To poczekaj, trzymaj ją tak, wiesz? O, jest powietrze w aucie, to zaraz się napełni, to będzie. Ja ją zahamowałem, żeby, wiesz, mnie nie ciągło, kurwa, nie? Żeby mnie to hamowało, chociaż to.
Na dźwig jak złożysz.
Teraz jak jest puste, to może pomału. Albo mnie jeszcze chycisz za konicę, kurwa. Ty nie wiem, czy nie za mało tego powietrza. Idę go odpalę. Załączę sobie jeszcze, kurwa, pompę. Kurwa, skarpetki całe mokre.
No nie bardzo mogę ją do tyłu ruszyć.
Co?
Do tyłu nie chcę iść.
Poczekaj jeszcze. Czekaj.
Weź zaczep na bok.
Czekaj.
Będzie?
Będzie.
Ty, co, będziesz mnie chytał za konicę czy coś? Czy mam próbować tego?
Gorzej go kurwa złożyć.
No.
Bo ja wiem, co mi to da.
No kurwa, tam bagno jest jak chuj, no bo tam kurwa woda stoi, nie?
Nie wiem, czy mi to da.
Kurwa, łeb by był rozjebany. Chujowo jest! Chujowo! Mówię, że jest chujowo! Chujowo jest!
Czemu?
Mam wrażenie, że to przechyla, kurwa.
Ja jak ja bym chwycił ten twój dźwig trochę przesunął.
Kurwa, żeby to auto nie poleciało, bo ja tu zginę, kurwa.
Ja nie chwycę, bo złamię ci konicę.
Chyba że tą linę, co mam na pace, przełożę. Czekaj. Poczekaj. Najpierw to ja se zjadę budką, kurwa. <laughs>
Bo mówię, jakby dźwig przechylił, może by łapę rozłożył.
Fuck.
Albo wyjdź i tak spróbujemy, zobaczymy.
No, poczekaj chwilę. Kurwa, to jest szajse jak chuj. Zatłok? Nie rozjebie go, ej! Dobra, dobra, czekaj!
Ustaw trochę łapę wciągnij, może się rozłoży.
No. Dobra.
No widzisz, łapa się złożyła. Zaraz dasz wsteczny i wyjedziesz.
Tak, kurwa. Dobra, jedź. Aha, przyczepa jeszcze. Ja teraz mówię, przyczepa. Dawaj, dawaj. Tak patrzę na to, to powiem szczerze, że te kółko może być rozjebane. Chodź tu, Linko. Kurwa woda, nie?
Szekla. Słoneczko wychodzi teraz. Dobrze, że nie pada. To jest siła piorunowa.
Gdzie ty to w kabinie trzymasz?
Co?
Tą linę w kabinie?
Nie. Mam tam taką skrzynkę, kurwa, już na ostatnie milimetry się mieści. Na łóżku, wiesz, ja na fotelu śpię. <laughs> A skarpetki całe mokre.
Siedzisz?
Siedzę, siedzę. Ała, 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 ała.
Czekaj, czekaj, bo ona jest. Stój, stój.
Ua. Dobra.
No i wierzgacz. A?
Tym klinem, ta? Ua. Teraz to już pójdzie.
No to da.
A możemy? O kurwa! Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, tu jest drążek ujebany. Albo nie, kurwa.
Idzie kręcić?
No kurwa.
Próbuję bardziej wyciągnąć. Już może troszkę się skulał na dół. Na linię. Żebym ja później to kurwa to drzewo, bo dookoła jechać to ja... A, tu się kurwa nic nie stało.
No.
Miękko.
Trochę karczera i będzie git.
A, wszystko chyba zostało.
Tu trochę tam gdzieś pocisło. Czekaj, spróbuję kurwa podjechać, bo to... Jak kręciłem, to jakoś ciężko, nie chciało to jechać w ogóle, chyba zablokowane wszystko, kurwa. Kurwa, wszystko mokre jak chuj. Skarpetki gnój.
A, to droga blokowa. Nie chodzi o skręt, tylko to schować.
Ty, to co mam kurwa zjechać, czy jak?
A próbuj, może pójdzie.
Ja mam tak jakby ręczny zaciągnięty.
O! Ha! Jedź!
Zrobione! Kurwa, zeszło powietrze i wyskoczył ten chuj. To te kurwa te. Ogarnięte, kurwa. Zaś flaszka.
Herbatę masz?
No.
Daj mi. Bo kurwa zapomniałem Mercedesa zabrać.
Aha, bo ty teraz Mercedesem jeździłeś.
No i chuj, rano muszę gazowaną wodą zabić.
<laughs>
Keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play
Mam taki rozpierdol w kabinie. Malnie masakra. Takiego jeszcze nie miałem. I co teraz? Mam się ładować? Mi to zaś zjedzie? To działa, to działa. Zrobimy próbę, nie? Generali. Kurwa, ale masakra dzisiaj.
baseball bat, gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it.
Tak.
But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it.
Kolega pomógł dzisiaj, ua.
Time staying strong.
Fu. Pasek to z kamery jest cały mokry, nie? Ua. Takie straty z dzisiaj. Dwie pary skarpet, wkładki do butów, buty, te są suche, to nie patrzeć. No i te dżinsy, one. Idę jeszcze zrobić wam zdjęcie, że jestem wyjechany, żebyście się nie martwili. <laughs> Tam się chyba nie martwicie, co? Czy się martwicie? Jak to jest z wami? Kurwa, no w butach dzisiaj tutaj, no co, no mokro, kurwa, już i tak mam. Wody mi odeszły, że tak powiem.
Kuźwa mać. Już jest okej, nie? A ja tu nie pozamiatałem. Muszę zaraz pozamiatać jeszcze. Zamiatałem z tamtej strony. I przyczepę, by nie było. Troszkę tu na rolnikowi położyliśmy na pole, no ale trzeba było, ludzie święci. Taka sytuacja. Tak to tu zjechało. No. Taszki tam. Dobra, jadę. Powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę teraz, wracając do auta, żeby pozamiatać. Że jedyna rzecz, która mnie na razie dzisiaj cieszy, nie? Od rana, naprawdę od rana, jest godzina za 15 16. To są kurwa suche buty, nie? Ja dzisiaj cały dzień w mokrych butach. Przejechałem się tylko taki kawałek i mi tak zalało kurwa buty. O Boziu, Boziu, Boziu. Wczoraj tak pięknie kurwa w rzepaku Scanią stała. Takie fotki, że robił, a tu dup. No dobra. Będziemy jechać. Jeszcze mnie tu ręka boli, nie wiem. Czerwone trochę mam. Musiałem się jebnąć, ale nawet nie wiem kiedy. Dobra, już się nie rozczulaj. Kurwa, ważne, że jadymy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Że ja tego nie nagrałem, nie? No ale co, no nie miałem kamery na głowie. Nieplanowane to było przecież, kurwa, takie coś, ja pierdolę. Bym wiedział, że się przewrócę, to bym sobie usiadł, nie? Ale nie wiedziałem. Kurwa. Bo ja będę zaś, kurwa, komuś jeździł po placu dzisiaj chyba jeszcze. Aha. Taka miejscóweczka tutaj. 3 kilometry mam do załadunku jeszcze. Uuu, a tam taka tama. Uuu. Dzięki. Białe. Najtańsze kolory. <laughs> Kuźwa. Nic dzisiaj nie zrobiłem, nie? Co załadowałem? 3 synków. A wyjebany jestem jak dupa cwela. Tam co, szlaban otworzyli? 850 do celu, a my zaś w miasteczku. Dzień dobry.
Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
200 do celu. Tu w tą dróżkę. Kurwa! Zaś jest prywatne. Idę to obejrzeć, nie? No kurwa, to jest tu.